Neo Mini silikonowa łyżka z serii Przygotowywanie. Łyżka, która na końcu ma silikonową część, dzięki której możemy idealnie do czysta wybierać z wszystkich pojemników, z wszystkich misek, przekładać, wyczyszczać do zera. I chciałam Wam tutaj pokazać, jak można wybrać z takiej małej miseczki majonez. Nawet go specjalnie rozsmaruję tutaj troszeczkę i przełożyć, wybierając prawie do czysta z miseczki jednej do, do na przykład jakiejś sałatki albo do potrawy i z brzegów, z rantów idealnie wyczyszcza, zbiera do zera wszystkie składniki. Piękna i czysta miseczka zostaje. Ale najtrudniejszym składnikiem są takie rzeczy jak wąskie słoiczki z wąskimi otworami, kiedy nie możemy się nawet dostać łyżeczką. Ja nawet posiadam tutaj taką łyżeczkę długą i wydawałoby się, że pięknie mogę wybrać, ale nie zmieści mi się przez ten otwór tutaj w słoiczku. A mini silikonowa łyżka właśnie wejdzie wszędzie, w każdy otworek, nawet najmniejszy, i pięknie też wybierzemy sobie właśnie zawartość takiego wąskiego słoiczka majonezu, keczupu czy jakiegoś przecieru, dżemu. Pięknie wybiera, właśnie wyczyszcza ładnie brzegi słoiczka i to jest bardzo wygodne. Ale najfajniejsze jest to, że silikon nadaje się również do wysokiej temperatury, dzięki czemu możemy nią mieszać na patelni. Możemy mieszać w garnkach. Silikon nadaje się do dwustu trzydziestu stopni Celsjusza i właśnie pięknie na patelniach z delikatnymi powłokami typu teflonowa, eterna możemy pięknie wymieszać, nie uszkadzając sobie powłoki patelni. Polecam.